Poznaj Citroena C trzy, C cztery Picasso i C pięć w limitowanej serii Selection z pakietem Chrome, automatyczną klimatyzacją i radarem cofania w cenie, w którą nikt ci nie uwierzy. Teraz także z pięcioletnią gwarancją.
Citroën, Creative Technologie.
Naszym gościem jest Ania Szatybełko, osoba o pięknym głosie, dla której muzyka i śpiew jest pasją. W dzisiejszym wywiadzie Ania dokończy kilka zdań. W poniedziałek rano.
Poniedziałek rano. Myślę, że nadrabiam wszystkie zaległości po weekendzie. Po pierwsze się wysypiam, bo z reguły moje koncerty są w weekendy. Studiuję także w weekendy, także jednak to jest taki czas, kiedy mój kalendarz jest naprawdę wypełniony. Także poniedziałek to jest odpoczynek i planowanie kolejnego tygodnia.
Na scenie.
Na scenie. Myślę, że zawsze mam tremę, ale myślę, że czuję się tam jak ryba w wodzie, bo to jest jednak moja pasja, moje życiowe, myślę, powołanie. Także tam się najlepiej spełniam.
Marzy mi się praca.
Praca. Hmm. Na pewno gdzieś w kulturze, w mediach, gdzieś, żebym mogła te moje kreatywne myśli jakoś przekazać ludziom. No myślę, że na scenie widzę się na pewno kiedyś, widzę się na niej cały czas, ale wiem, jak niepewne jest śpiewanie. Nawet zdrowie często nie pozwala nam na występy w telewizji, bo nie jestem na tyle jakąś znaną artystką, żeby pozwolić sobie na przykład na zaśpiewanie z playbacku, jeżeli zakontraktuję jakiś koncert. Także no, z racji tego, że to śpiewanie jest takie niepewne, to trzeba się liczyć z tym, że musi być w zanadrzu jakiś zawód, jakieś zajęcie, praca taka ponad yy, śpiewanie.
Brałam już udział w...
Ojej, tego jest naprawdę dużo. Ostatnio wypełniałam wniosek o stypendium artystyczne na uczelni, także sama się zdziwiłam, ile tego jest wszystkiego. Mhm. Na pewno zaczynałam w programie Od Przedszkola do Opola, gdzie tam było moje pierwsze starcie z telewizją. Obracałam się wśród praktycznie wszystkich gwiazd polskiej estrady. To wszystko nauczyło mnie na pewno dystansu do tej całej branży muzycznej, do tego, aby tak bardzo się nie napawać tymi artystami, mieć naprawdę taki dystans i traktować ich jako zwyczajnych ludzi. Także to na pewno mi dzisiaj pomaga, że ta tak zwana woda sodowa nie uderza do głowy. I też to mogę, myślę, zawdzięczać pani Marii Seibert, która od dziecka uczy mnie śpiewu. Bo jednak zawsze nas jako zespół Balbiny temperowała, że mamy być normalne, że mamy jakoś tak to traktować jako przygodę życiową. I myślę, że tak jest do dzisiaj.
Mój ideał sceniczny.
Ideał sceniczny. Myślę, że nie mam takiego jednego, ponieważ wielu ludzi mnie inspiruje, wielu artystów.
A kto?
Ojej, na przykład, no nie wiem, Alicia Keys, Adele.
Mm. Sting.
A z naszych polskich wykonawców?
Yy, z polskich. Na pewno najlepsze głosy moim zdaniem to Edyta Górniak, Mietek Szczęśniak, yy, Kaja też.
Nie lubię kobiet, które...
Nie lubię, nie lubię kobiet, które... Myślę, które są zawistne, bo ja jakoś y, staram się kibicować moim koleżankom we wszystkich ich poczynaniach. Y, nawet teraz nie wiem, czy mieszkańcy Malborka wiedzą, y, Marcelina Zawadzka bierze udział w y, wyborach Miss Polonia, także też ją dzielnie wspieram na Facebooku, wrzucam wszelkiego rodzaju linki, które mogą jej pomóc. Także myślę, że no, no wspieramy się jakoś tak tutaj jako kobiety, jako taka solidarność.
Nie umiałabym żyć bez...
Myślę, że bez muzyki. To jest jednak y, taka rzecz, taka pasja, która towarzyszy mi codziennie. Śpiewam pod prysznicem, praktycznie wszędzie, kiedy gotuję, dosłownie cały czas. Także
Mam słabość do...
słabość do herbaty, myślę. Tak samo.
Brakuje mi...
Brakuje mi czasami chwili wytchnienia i takiego y, dystansu może do opinii ludzi na mój temat, bo jednak to jest nieuniknione, kiedy y, staram się gdzieś zaistnieć w mediach. Ludzie zawsze będą mówić, trzeba się z tym liczyć po prostu. Ja, ja dobrze się składa, że mam przy sobie y, właśnie rodzinę, osoby, które mnie wspierają, także staram się to na drugi plan odrzucać. Trafne uwagi biorę do siebie, ale te, które starają się ewidentnie mnie zwindować w dół, to staram się rozgraniczać i robić swoje.
Pieniądze.
Pieniądze. Podobno szczęścia nie dają, ale są, jak wiadomo, ważne w życiu. No nie wiem, każdy ciło jak może. No, ja, ja tak właściwie utrzymuję swoje studia samodzielnie, także też się muszę liczyć z tym, że no, jakoś trzeba sobie zarobić w życiu. No.
Ukochany.
Ukochany. Jest.
Jest?
Jest. Jest.
Jest? Mam naturę.
Mam naturę. Myślę, że taką melancholijną, artystyczną duszę.
Na co wskazuje zresztą miejsce, w którym jesteśmy, bo to właśnie Ania wybrała tą wspaniałą herbaciarnię. Powiedz nam, moi rodzice.
Tak. Moi rodzice na pewno dzielnie mi kibicują we wszystkich moich momentach życiowych. Na scenie zawsze mnie wspierają, zawsze mówią, że jestem najlepsza. Może to jest taka ich subiektywna ocena, bo wiadomo, że córeczka, córeczka tatusia. Pamiętam nawet sytuację, kiedy jak zdałam egzamin na prawo jazdy, mój tata tak się wzruszył, że po prostu aż mi łzy popłynęły do oczu. Naprawdę tak się cieszył strasznie.
Nigdy.
Nigdy. Nigdy nie mówię nigdy.
Aha.
Nie wiadomo, co może nam się w życiu przytrafić, także
Wierzę.
wierzę. Wierzę, że będę miała swój czas na scenie. Może nie dziś, nie jutro, bo pomimo, że może już osiągnęłam dużo, to jednak cały czas się liczę z tym, że to jest jednak mój początek kariery, bo najlepsze myślę dopiero przede mną.
Nie ma nic gorszego niż...
Nie ma nic gorszego niż...
Niż myślę, że choroba, bo ja nawet y, sama miałam taką sytuację niedawno podczas nagrywania programu Szansa na sukces. Straciłam całkowicie głos. Tak się rozchorowałam, że po prostu nie mogłam śpiewać przez kolejne dwa tygodnie. To była chyba moja, moja najgorsza trauma muzyczna w życiu. Naprawdę, dwa tygodnie bez śpiewania to straszne przeżycie dla mnie było, ale już jestem w dobrej formie, także wszystko wróciło.
Moi przyjaciele.
Moi przyjaciele. Myślę, że jest ich niewielu, bo tak właściwie na miano przyjaciela trzeba sobie naprawdę latami zasłużyć, bo jednak jest to taki powiernik, który y, zamknie tylko w sobie moje wszystkie zwierzenia. Myślę, że najlepszymi przyjaciółmi jest moja rodzina. Chociaż jest kilka takich bliskich osób, na które mogę liczyć, z którymi mogę sobie przyjść na przykład do herbaciarni i porozmawiać tak od serca.
Yy, kocham.
Kocham. Kocham śpiewać, kocham rodziców.
Moja recepta na udany związek.
Recepta na udany związek. Dosyć prywatne pytanie, przyznam. Ale myślę, że nie ma konkretnej recepty. Po prostu dwójka ludzi musi się ze sobą dogadać, zgodzić i budować cały czas siebie, poznawać.
Z sentymentem wspominam.
Na pewno występ na festiwalu w Opolu. W moim przypadku była to droga faktycznie od przedszkola do Opola. Zaczynając w programie w chórku, później faktycznie wystąpiłam na tej wielkiej scenie wśród tych gwiazd, także to było niesamowite przeżycie na pewno.
Kiedy jestem zmęczona.
Kiedy jestem zmęczona, śpię. Po prostu to jest dla mnie recepta na wszystko, wtedy wstaję pełna sił, zregenerowana i mogę działać dalej.
Jaka kawa?
Kawa, cappuccino, latte.
Płaczę.
Płaczę na smutnych piosenkach i kiedy jeszcze jestem szczęśliwa.
Chyba dojrzałam do...
Chyba dojrzałam do, myślę, samodzielnego zamieszkania, bo jednak jestem ciągle z rodzicami, ale czuję, że to już jest ten czas, aby wyfrunąć z gniazdka.
Pozwolą?
Myślę, że tak.
Nie umiem odmówić sobie.
Nie umiem odmówić sobie. Myślę, że raczej potrafię odmawiać sobie jakichś pewnych przyjemności, chociażby, nie wiem, zakupów czy jakichś zachcianek. Hmm. No nie wiem, co takiego powiedzieć.
Kobiety z reguły odpowiadają y, czegoś słodkiego, czekolady.
No to akurat nie jestem aż takim łasuchem.
Posłucham.
No.
Y, mam bzika na punkcie.
Mam bzika na punkcie. Ojej. Może małych zwierzątek, które zawsze chciałam mieć, a niestety nie mogę. Zawsze yy, z podziwem oglądam małe pieski, kotki, ale niestety yy, u mnie w domu ciągle jest ktoś nieobecny, także ciężko byłoby się zaopiekować takim zwierzakiem.
Y, w mojej torebce.
W mojej torebce zawsze jest bałagan, dwa telefony, służbowy, prywatny, portmonetka standardowo, jakieś perfumy, jakiś kosmetyk.
Klucze, klucze od auta. No i myślę, że to co każda inna kobieta, jakieś tam różne swoje skarby.
Paragon.
Paragony na przykład, tak, w razie czego.
Mężczyzna, który mnie fascynuje.
Mężczyzna, który mnie fascynuje. Myślę, że konkretnego nie podam. Tak jakby. Fascynacja to jest duże słowo. Inspirują mnie mężczyźni artyści, potrafi mnie zainspirować zwykły, nie wiem, znajomy, przyjaciel, twórca muzyki. Także to jest dosyć szerokie pojęcie.
Oddałabym dużo za...
Dałabym dużo za, myślę, taki spokój, stabilizację i muzyczną, i życiową, żeby w końcu obronić pracę licencjacką, co czeka mnie w lutym. No i myślę, że taka stabilizacja, żeby znaleźć takie swoje miejsce i muzycznie, i w jakiejś pracy, i rodzinnie.
Do furii doprowadza mnie
Furia. Dosyć poważne słowo. Myślę, że aż tak emocjonalnie podchodzę do pewnych kwestii. Także myślę, że nie ma raczej takiej furii typowej w moim życiu.
moja dewiza życiowa.
Dewiza życiowa. Myślę, że mogę tu zacytować nawet książkę Paula Coelho. Pielęgnuj swoje marzenia, trzymaj się swoich ideałów, maszeruj śmiało według muzyki, którą tylko ty słyszysz. No i ja tak się zawsze swoim sercem, swoją duszą kieruję w wszystkich.
Czego tobie życzyć, Aniu?
Nie można życzyć. No myślę, że znalezienia takiej swojej drogi artystycznej, yy, spokoju, znoszenia wszelkiego rodzaju krytyki, która jak wiadomo jest cały czas. Są oczywiście pozytywne aspekty tego wszystkiego, bo po każdym programie mam wielu takich życzliwych, życzliwych ludzi, którzy napiszą miłe słowo, także życzyć no, szczęścia i zdrowia, myślę.
Do tego w takim razie życzymy. Bardzo dziękuję za miły wywiad.
Dziękuję.